Jeśli masz dość konwencjonalnych lekcji i konwencjonalnego sposobu przekazywania wiedzy, a Twój mózg czuje się zmęczony nauką, trening EduKreatywności może być dobrym punktem startu, żeby to zmienić. Jest to pewnego rodzaju narzędzie do rozwijania obu półkul mózgu, a zatem lewej odpowiedzialnej za pamięć, logiczne myślenie i umiejętność uczenia się oraz prawej, tej bardziej kreatywnej, stąd edu i kreatywność. Celem zajęć jest rozwijanie umiejętności samodzielnego uczenia się, myślenia, wnioskowania, rozwiązywania problemów, a nie odtwarzania rozwiązań, ćwiczenie pamięci i koncentracji. Na zajęciach uczestnicy pracują samodzielnie, w parach i grupach. Rozwiązują różne zadania i problemy, a im ciekawsze pomysły prezentują, tym lepiej. Każde zajęcia zawierają trzy elementy: trening, edu i kreatywność, a więc trenujemy pewne umiejętności, uczymy się ich oraz kreatywnie stosujemy to, czego się nauczyliśmy.